Ja kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest Roblox Adopt Me i słuchajcie, nie uwierzycie, co się właśnie stało. Mówiłam wam, że chcę zrobić neon kitsune, co nie? I patrzcie, full ground, full ground, full ground, full ground. Oh my god, idziemy robić neon kitsune. Oh my god, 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 oh my god. Oh my god. Nie wierzę w to. Będę miała legendarnego Neon, Neon Fly Ride Kitsuna. Oh my god, o, o nie. Idę pierwsza na różowy. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Okej. Oh my god, ja w to nie wierzę po prostu. Oh my god. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ja to po prostu nie wierzę. Naprawdę, teraz musicie, to naprawdę musicie zostawić subika i łapkę w górę. Bo ja normalnie nie wierzę. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ja mam tego. Neon Fly Ride. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Mam Kitsuna. Nie wierzę. A to moja fanka. Oh my god. Nie, nie, ja w to nie wierzę po prostu. Nie wierzę w to. Wy też pewnie nie wierzycie. Oh my god, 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 oh my god. Będę tak mówiła co chwilę, oh my god. Oh my god. Jak mam tego Kitsuna? Oh my god. To naprawdę jest mega.
Oh my god. Ktoś napisze, wow, cool, w ogóle, o nie. Ja nie mogę. Ja to mam. No i ktoś mi teraz zapewni cały ekwipunek fajnych rzeczy, a ja się nie zgodzę. Okej, mam, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i subika z dzwoneczkiem, bo ja się mega cieszę. Okej, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa, pa! Oh my god!